Witam hodowców, hodowczynie. Dzisiaj gołąbki dostaną zakwaszacz. Raz, dwa razy w tygodniu. Już mówię. O, tutaj jest skład. Można sobie czytać. 2-3 razy w tygodniu. 2 ml na litr wody. W okresie lęgu, pierzenia, po odsadzeniu młodych też młodym. A tu mają karmę dla młodych i rozpłodową. No i tutaj o, wymieszamy też im to. I zrobię też przegląd cel. Co tam się dzieje w tych celach. Ile się wylęgło. No chodźcie, dzieci. No chodźcie, chodźcie. Zaraz zobaczymy, co tutaj się dzieje. No chodźcie, pokażcie tutaj. Patrzymy, patrzymy. O, tutaj jest młodzik. Nie bój się. Ciemny też. O, cichutko. O, się wyląkł tam. O, tam widać się lęgną. Pokaż niunia. Oj, ty diablicu. No dobra, spokojnie. Nic ci nie zrobię. No pokaż tam. O, też się wyląkł. O. No spokojnie, spokojnie. Lęgną się, lęgną się. Tu jajko. No pokaż. O, tutaj się wylęgły. O, lęgną się. A wiecie, jeszcze nic nie mata? Zobaczymy tutaj ten białolot, co ma. Aha, jajka jeszcze. Czy się nie wylęgło? A ty tutaj pokaż, co masz. O, młode. Także widzicie, hodowcy, coś tam się dzieje. O, tu też włosy. O, włosy mają. A klansenska? Ojojko, no co się boisz, nic ci nie robię. A jeszcze tam u góry, o ja. Chodźcie, chodźcie. Jeszcze u góry muszę zobaczyć. Trochę wysoko, ale to nic. O. O, są dzieci małe. Pokaż, co tam masz. Pomalutku, no cichutko. O, lęgną się, tu też ma.
Lęgną się. No. Chodźcie, chodźcie, chodźcie.
No te kratę
Tutaj też. O, jajka. A tutaj siedzi z Wójtowiczem półowym samiczka, a to jest niebieska po Sławomira Rogali z Military gołębich. O, tam chołbeny siedzą. Aha, jeszcze u góry miałem zobaczyć klansens, te szpaki co mają. Szpaki co mają. Tutaj niebieski. Pokaż co masz. O, jajka jeszcze, dobrze.
Gołąb mają jedno.
Ja to jedno jajko było pobite, bo tutaj samce skakały po tej samicy. Trzeba zobaczyć, to szpaki mają. Jeszcze jajka. Nie, coś tam... Tam wziąłem małego, młodego, ale... A tam jajka pobite. Masakra. Tutaj przejdziemy. A tu co ma? Z repera? Aha. Jajeczka. No cichutko, cichutko. Chodźcie, chodźcie, chodźcie. Tu jeszcze troszkę grytków macie. O, tam się też wykluł. Aha, nie, nie przesunę tego. O, tu też samiczka ma. Zaraz zobaczymy, co ona tam ma. Jajeczka jeszcze. A tam jest młody. O, klują się. Za skorupkę wybrać. To są dwa młode. A tutaj co mamy? Jeden młody, jedno jajko jeszcze. A, gołąbki se zajadają. Zaraz pójdziemy do następnych boksów zobaczyć. A jeszcze mam tam do obrączkowania dzisiaj. Bo patrzałem w jednym boksie. O, Hurikan 51 grucha. Gdzie tam włazić do niej? A oni właśnie kiedyś byli w parze. Poznał ją.
No niech se pojadają. Pójdziemy zaraz do drugiego boksu. O, jesteśmy w drugim boksie. O, młode są do obrączkowania. Z linii Herboc. Tutaj Kopan razy Jansen są dwa młode. Tutaj są jeszcze jajeczka. A tutaj, a tu Jansen czerwony razy Military Rogala. A tutaj z Van Hove. Co ma dziadziuś? Ma 11 lat już. O, jest młody. A tutaj Herbocka z wosem, dwa młodziaki. A tutaj Werkamen razy Werkamen Trzaska. Też dwa młode. No pokaż. Oj. No pomału. No pomalutku. Ojojko, nie, ojojko. Młode. Także hodowcy widzicie. Dopiero porządnie lęgi zaczęły się. I pozdrawiam wszystkich oglądających. O, tu jest Herbocka. Z wosem przelotowanym. On tam jest na filmiku, taki, który dziobie. Tu też młode ma. O, piękna samiczka. O, tutaj też. O, tutaj to jest ta Ardenka. Od Arka, Maziarza. Arden. Z Willi Ritz, z Niemiec. Bardzo piękna samiczka. O, tu jest ten. O. Tu jest ten rozrabiaka. Tu jest rozrabiaka. No chodź. No chodź tu. Chodź tu. No chodź ty. Pilnujesz, tak? No dobrze. I pozdrawiam wszystkich oglądających.